Opa, opa, Antik. Może nie antyczne, ale Let It Snow jest z czterdziestego ósmego roku, a to od Robbiego Williamsa chyba jakoś niedawno zostało wydane. Mamy grudzień, a to oznacza bitwę świątecznych hitów. Tym razem macie do wyboru wcześniej wspomnianego Robbiego i kto wie od Desu. Głosujcie pod, na naszym voxowym Facebooku po piętnastej dzisiaj wyniki. Słuchajcie, napisała Małgorzata z Wrocławia pod sześć zero dziewięć osiem sześć dziewięć osiem sześć dziewięć. Masz tak jak ja, też się z wami bawię po pracy, a moja teściowa mówi, ty tylko byś się bawiła, ale ja przy garach. O, gotowanie w rytmie hitów to jedno z fajniejszych zajęć. Zresztą powiedz teściowej, że ty łączysz przyjemne z pożytecznym.
Reklama.
R T V Euro A G D z ostatniej chwili. Teraz na euro kropka com kropka p l. Dwa dni limitowanych okazji. Super ceny na wybrane produkty. Na przykład laptop MacBook Air, procesor Apple M jeden, dysk S S D dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Teraz za cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Taniej o osiemset złotych. Tylko dziś i jutro na euro kropka com kropka p l. Złap okazję, zanim znikną.
Tylko teraz ekspresowa wyprzedaż w sklepach i na neonet kropka p l. Sprawdź setki produktów w wyprzedażowych niskich cenach. Jak srebrna lodówka Samsung Space Max, teraz aż siedemset złotych taniej za dwa sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Odkurzacz bezprzewodowy Samsung Jet Multi, teraz ponad czterysta złotych taniej za tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć. A pralka Whirlpool osiem kilo programy parowe, teraz pięćset złotych taniej za jedyne tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Potrzebujemy jeszcze prezentów, lampek.
Chyba nie zdążymy.
Zdążycie. Lampki i prezenty zamówione przez super szybki internet w telefonie. Życzenia nagrane i wysłane telefonem do bliskich.
To co teraz?
Oglądacie Disney Plus, bo jest w prezencie.
Na święta w abonamencie w Plusie dwa razy więcej gigabajtów, a Disney Plus nawet na dwa lata w prezencie. Do tego smartfony w supercenach na raty zero procent. Po dwóch latach opłata za Disney Plus dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Szczegóły na plus kropka p l.
Wykonaj manewr najlepszy w swoim życiu. Ośrodek Szkolenia Kierowców Manewr. Według rankingu superprawojazdy kropka p l najlepszy ośrodek szkolący kierowców we wszystkich kategoriach. Kierowców zawodowych oraz operatorów maszyn budowlanych. Manewr. Szkolenia okresowe, kwalifikacje wstępne, badania psychologiczne i medycyna pracy. Wszystkie badania na miejscu. Jazdy doszkalające w Grójcu, Skierniewicach i Radomiu. Dzwoń pięćset dziewięć zero dziewięć pięć jeden trzy trzy. Więcej na stronie manewr kropka net.
W Intermarché Intertanio, że ho, ho! Cukierki Wawel dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sto gramów, a kawa rozpuszczalna Jacobs dwieście gramów sześć złotych taniej. W niedzielę nasze sklepy są otwarte.
Intermarché. Świeżo, tanio, z optymizmem.
Odkryj najpiękniejsze prezenty w Douglas. Supermarki M A C, Estée Lauder i Bobbi Brown z rabatem dwadzieścia procent tylko do osiemnastego grudnia. Zapraszamy do perfumerii Douglas, aplikacji i na douglas kropka p l.
Gdzie wielki wybór na święta mam?
W Kauflandzie. Od czwartku do wtorku wszystkie zestawy kosmetyczne przy zakupie trzech najtańszy gratis. I wszystkie żarówki przy zakupie dwóch tańsza gratis. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Ahoj kierowco! Wiesz, że samochód, którym nie jeździsz, jest bezużyteczny? A my w A A A Auto dobrze ci za niego zapłacimy.
Masz kilka aut w domu? Kupujemy drogie, tanie i nawet te najtańsze.
Przyjedź do nas, a my odkupimy je od ciebie lub wymienimy na nowszy model.
Płacimy najlepszą możliwą cenę, a ty dostajesz pieniądze do ręki.
Więcej na a a a auto kropka p l.
Przebijemy każdą ofertę skupu.
Człowieku, szykuj się na święta.
Kup pakiet Orange Love z telewizją i odbierz wyjątkowy prezent. Telewizor lub smartfon za złotówkę. Przyjdź do salonu Orange albo zadzwoń pod osiemset jeden dwieście trzydzieści cztery pięćset sześćdziesiąt siedem. Orange dla ludzi. Szczegóły promocji w salonach i na orange kropka p l.
Orange.
Pan Pomidor. W naszych sklepach firmowych kupisz polskie regionalne pomidory malinowe z Ryczywołu. Naturalnie zapylane przez trzmiele. Ryczywół. Tradycyjnie smaczne. Gwarantowana jakość. Zaprasza Pan Pomidor. Znajdziesz nas w Ryczywole obok Szklarni, a w Radomiu przy ulicy Grzecznarowskiego siedemnaście. Obok dawnej Galerii Stokrotka oraz przy ulicy Wernera przed radomskimi halami mięsnymi.
Paliwa dzień na stacjach Circle K. Mamy dla Was świąteczny prezent. Tylko dziś obniżamy ceny paliw Miles i Miles Plus o jeden złoty na litrze od godziny czternastej do siedemnastej. Akcja na wybranych stacjach. Przedświąteczne cuda tylko na Circle K.
Przygotuj się na święta z Lidlem. Od czwartku do niedzieli w sklepach Lidl super oferta. Zabawki, gry, dekoracje i tekstylia ze świątecznym motywem. Drugi tańszy produkt aż pięćdziesiąt procent taniej. Nie przegap. Lidl. Święta piękne jak zawsze.
Ci, co już teraz święta zaczynają, aż dwa tysiące złotych oszczędzają. Tylko do końca roku. Przy umowie na zakup pompy ciepła aż pięć lat przeglądów gratis. Proftechnik. Jedyny w regionie ProPartner pomp ciepła Panasonic. Radom, Tartaczna szesnaście przez osiemnaście i na proftechnik kropka p l.
Lepiej w Netto mandarynki niż gdzieś stroić kwaśne minki. Teraz mandarynki luzem tylko trzy czterdzieści dziewięć za kilogram, a czerwona papryka luzem za jedyne sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Netto. Lepiej być razem w święta.
Reklama.
Anna Badowska, zapraszam na wiadomości lokalne. Przemoc w rodzinie to wciąż aktualny problem.